Witam serdecznie. Słuchajcie, mamy teraz do, okazję wziąć udział w bardzo ciekawym airdropie na Binance, airdropie Stary, StarryNift, gdzie będzie można otrzymać tokeny SNIFT. Natomiast fajnie jest wziąć udział w airdropie, nie jest natomiast fajnie, kiedy wystąpi jakiś problem, który nie wiecie, jak rozwiązać i potem szukacie, spędzacie, tracicie czas na tym, spędzacie na tym parę godzin. I dzisiaj ja też trafiłem taki banalny problem, który udało się rozwiązać w kilka minut na koniec. To znaczy przy próbie połączenia portfela miałem komunikat taki, jak tutaj widzicie na górze, connector not found. Okazało się, że rozwiązanie tego problemu jest banalne. Po prostu miałem niezaktualizowaną aplikację na telefonie, aplikację Binance. I to, co trzeba było zrobić, to trzeba było po prostu wejść sobie do sklepu Play, tak, otworzyć sobie sklep i generalnie tak długo <laughs> naciskać niebieski przycisk, aż przestanie wołać o aktualizację. Okazało się, że mam przegapione trzy aktualizacje. Po pierwsze nie zadziałało, po drugie nie zadziałało, po trzecie jak już nie wołało o kolejne aktualizacje, to wtedy zadziałało i bez problemu mogłem, y, mogłem, że tak powiem, rozpocząć, że tak powiem, proces, czy też udział w tym y, airdropie. Jak widzicie tutaj już mam konto połączone w tej chwili, bo tamto to było zdjęcie i zabieram się za kolejne zadania. Tutaj już social, social media ogarnąłem, dalej będę robił kolejne rzeczy. Także jak widzicie, problem jest banalny. Wystarczy sobie zaktualizować w sklepie Play aplikację Binance do skutku, bo może się okazać, że przegapiliście więcej niż jedną aktualizację. Dzięki i do usłyszenia.
Jeszcze jedna ciekawa i ważna kwestia, to znaczy jeżeli będziecie chcieli wykonać zadanie numer dwa, to potrzebujecie mieć trochę B N B na opłaty i co istotne, potrzebujecie je mieć na łańcuchu B S C, a nie na O P B N B. Także no pamiętajcie o tym, bo to był taki drugi problem, ale trochę mniejszy, z którym się zetknąłem, ja go rozwiązałem szybciej. Jeśli oszczędziłem Wasz czas, jeżeli Wam pomogłem, to zachęcam do tego, żebyście uży-, użyli mojego referala, który wyświetla się obok.